Akurat to jest pierdolenie, bo kiedyś jak yy, wysnajpili stąd też ludzie, też mnie to wkurwia. Jak mnie na T F C snajpią, też mnie to wkurwia. Widzowaty mnie snajpi czy coś. Czy Misio kiedyś mnie snajpił w T F C. Cześć Samaritan. To nie ma znaczenia, czy ktoś jest stąd, czy stamtąd. Ale Krzychu na przykład by mnie w lolu wysnajpił, to by mnie nie wkurwiło, bo z Krzychem yy, grałem duo i mnie boostował. Może dlatego jego to nie wkurwia, bo po prostu go boostował parkę. Nie ma znaczenia, stary. Powiem ci tak. Kiedyś graliśmy w Lola z Guciem i Patiro zesnajpił. Yy, to dostał perma po prostu. A te, ale tutaj już się pozmieniane widocznie. Dzięki Kurkuma suba, serce ciebie. Gucio mu chyba po trzech miesiącach dopiero zdjął tego perma. A se wyślij, kurwa, co chcesz, stary. Nie wiem, mnie to wkurwia, że chłopy z, z dużo wyższymi rangami nas snajpią, żeby, żeby nie wiem, przeatencjonować się i rozpierdolić nas. Cześć Kolciak. Potem Witek jeszcze z nim gra duo. Jest takie chujowe. Ale nie chodziło o mammona, bo oni normalnie też snajpią.
Znowu mnie obraża? Już sprawdzam. Oj, kurwa, ile to...
A se wyślij, kurwa, co chcesz, stary. Nie wiem, mnie to wkurwia, że chłopy z, z dużo wyższymi rangami nas snajpią, żeby, żeby nie
A to trzydzieści dwie minuty temu. A. Znaczy się... <clears throat> E... Rozumiem jego podejście, mnie to jakoś tak nie tknęło i mnie to nie denerwowało, bo no znam tych ludzi i lubię tych ludzi, także jakoś mi nie przeszkadzało, jak nas zagrali. Co prawda było to troszkę nie fair, ale yy, no rozumiem, że go może bardziej boleć, bo jest większy dystans między nim a moimi widzami. Znaczy moimi. Wy też go oglądacie, tylko nie jest może tak może zżyty, o nie wiem jakiego słowa użyć i dlatego się poirytował, bo jakby zrobili to samo jego widzowie, żebym grał z duo z Demonzem, a jego widzowie z Immortalami by nas snajpnęli, no to, no to też bym był <laughs> chyba trochę zły.
Dzień dobry Witku, ja nie wiedziałem, że ty robisz karierę międzynarodową jako piosenkarz.
denerwuję się go, tylko kwestia jest tego, kto nas snajpił. Gdyby to był ktoś inny, to by też się wkurwiał. Bo były takie sytuacje, że też nas snajpili i, i wiesz.
Dodałam za punkty kanału zmianę sceny na green screen, a wy to używacie. Jak wy możecie mi to robić?
Niestety.
Jak to wygląda?